Cześć, z tej strony DILTEK. W dzisiejszym odcinku, tak jak Wam obiecałem, wymaksujemy Pikachu Libre. Spowerupujemy jeszcze chyba jednego, a może dwa Pokemony. Zobaczymy, bo potrzebuję do Go Battle League. I kupimy parę ataków, parę Best Buddy wpadło, też Wam pokażę. I przetestujemy Pikachu Libre. A, i Lucky Trade z Losieksem. Zapraszam na odcinek. Okej, dobra, także od czego zaczniemy? Pikachu Libre. Tutaj już troszeczkę z nim pochodziłem, <laughs> także ogólnie spoczko, ale jeszcze Best Buddy z nim nie wbiłem, no bo mam go od niedawna. Ale tak, najpierw kupimy sobie tutaj atak na naszego sto procent I V Mewtwo. Wczoraj wpadł Best Buddy z nim, także oczywiście drugi atak. No nie jest to Shadow Ball ani Psy Strike, ale będzie Elite e, Charge T M K i wtedy podziałamy z nim coś, żeby był oczywiście lepszy. Także no czternaście milionów Stardusta było, no już jest troszeczkę mniej, ale luzik. Pikachu. Pikachu, Pikachu, nasz tutaj Pikachu Libre. No jeszcze tutaj mamy starą oczywiście metodę power-upowania, a ma wejść ta nowa, która no po prostu klikniemy Poka i będziemy mogli go wymaksować do takiego poziomu, jaki będziemy chcieli. Także Thunder Shock, Flying Press, Thunder Punch. On ma jeszcze Charma na faście i czy ma jeszcze jakiś Charge Attack? Nie pamiętam. Ale generalnie no taki moveset chcemy tutaj. Ktoś pisał, że on się nie sprawdza na Go Battle League w <laughs> Great League. Moim zdaniem to jest nieprawda. Znaczy no wiadomo, nie jest to jakiś super kozak, Pox, ale no może zaskoczyć, tak? Z dwoma shieldami może pokonać Azumarill, może Flying Pressem pokonać e, Registeela, a dosyć często to spotykamy na Great League, więc <laughs> myślę, że go przetestuję, jak wróci. Fakt, że no tutaj rank dziesięć jestem, więc poziom będzie <laughs> dosyć wysoki, ale no zobaczymy, może tam pięć walk wam pokażę, może, jak, może jakąś wygram. <laughs> Będzie zabawnie. Także jak ktoś nie widział odcinka zbijania rank dziesięć, to gdzieś wam tutaj podepnę, będziecie mogli zobaczyć, jeżeli oczywiście ktoś nie widział. Yy, także no troszeczkę tutaj czasu spędziłem na tych walkach i, i oczywiście udało się to wbić. Także Pikachu tutaj Libre, on chyba koło tysiąca C P jakoś wychodzi mu, więc no nie jest jakiś tam super kozak. Ktoś pytał, czy można go ewoluować. Nie, nie można go ewoluować i jest to dziewczynka, tak? Bo widzimy, mamy tutaj serduszko. Teraz jeszcze czekamy na e, remote raid passy. Będziemy mogli tutaj w okolicy robić sobie rajdy, także to też jakiś odcinek może nagram. E, oczywiście będziemy z Losieksem coś tam rajdować, więc spodziewajcie się. Na razie jeszcze tego update'u nie ma, więc no na pewno tutaj już by nam troszeczkę czasu zaoszczędziło, tak? Tak jak wiecie, oglądacie mnie od początka, od początku ee, kanał, to wiecie, że dosyć często power-upowałem Pokemony i <laughs> dosyć długo tutaj się czasu spędza na tym power-upowaniu, więc no zaoszczędzi to dużo, dużo czasu, jeżeli ktoś maksuje parę poków naraz, tak? Tak jak no, ja mam tutaj trzynaście milionów osiemset tysięcy Stardusta, no to trochę tych poków do wymaksowania jeszcze mam, które oczywiście bym chciał wymaksować, więc na pewno zaoszczędzi mi to dużo, dużo czasu. Ale okej. Power-upuję tego Pikacza i żeby nie zajmować czasu. Oj, chyba nie wyjdzie mu tysiak. A myślałem, że koło tysiąca wyjdzie C P. Jeszcze jeden power up? Czy dwa? Tak, to jest ostatni. dziewięćset piętnaście C P równe. Także myślałem, że koło tysiąca wyjdzie. No ale nie jest tak źle. Także Thundershock Flying Press to jest jego e, taki specjalny atak. Generalnie jest bardzo, bardzo spoko. Także Pikachu Libre wymaksowany. Jeszcze chciałem tutaj kupić atak drugi. Właśnie, e, moje Best Buddy. Ktoś pytał ostatnio, sobie je tak zaznaczyłem, żeby tutaj mieć. Także to są moje poki, które już wbiłem. Oczywiście ten medal. Tutaj jeszcze wpadł Garchomp wczoraj, więc tutaj na Garchompa oczywiście też kupimy mu atak drugi. A Outrage, chociaż ja sobie zmienię tutaj na e, Sand Tomba, nie Fire Blast. Chociaż to by było ciekawe. Fire Blast na e, Melmetala w, w Master League. Ale teraz dużo Charge T M generalnie zdobywam po tych czterech wygranych na, na generalnie w Go Battle League, więc tutaj dobra, Mudshot, Sand Tomb od Tostera dziewięćdziesiąt trzy procent, więc jakiś tam bez szału, ale no nie mam lepszego. Znaczy mam lepszego, ale to już poczekam sobie na Community Day, jeżeli takie będzie.
Dobra, także czas chyba, czy będą się kluć jajeczka? Bo czasami troszeczkę tutaj postać biega, nie. Jeszcze nie wyklułem Riolu, Shiny, więc lipa generalnie. Ale no może mi się uda. Jeszcze do dzisiaj wiecz- do wieczora mam czas. Wy jak zobaczycie ten odcinek, to oczywiście jest po evencie. Także może mi się udało, może nie. A <laughs> dajcie znać w komentarzach, kto z was wykluł Shiny Riolu albo Shiny Happiny. Happiny mi się udało, ale to zobaczycie później. Dobra, także zawołamy Losieksa. Zrobimy Lucky Trade'a. Dobra. Także mamy Losieksa, powiedz coś.
Cześć.
<laughs> No. Losieks tutaj. I będziemy wymieniać. Losieks nie złapał Shiny e, Meltana z boksa, więc mu go dam do e, oczywiście Master Ligi. Będzie mógł sobie wymaksować. A ja wezmę czarną Rayquazę, bo chciałbym setkę oczywiście, ale zobaczymy, czy nam to się uda. Tutaj jakiś słaby Meltan, dosyć wysoki. No, Losieks ma tam trochę Stardustu, więc e, okej. Dobra, także wybieramy Poka. Dobra, także jest Rayquaza, Losieks nie ma, więc e, Shiny Meltana, więc mamy czterdzieści tysięcy Dusta. Robimy OK. I zobaczymy, czy będzie setka. <laughs> Może Losieks dostanie setkę. Dobra, proszę, jakaś dobra I V-ka. Dobra, także u mnie dwa sto siedemdziesiąt cztery, także to nie jest seta. Zobaczymy, jakie to jest I V. piętnaście ataku. No, piętnaście, trzynaście, czternaście, więc nie tak źle u ciebie.
czternaście, czternaście, dwanaście.
czternaście, czternaście, dwanaście. No nie najgorzej, ale mogło być lepiej, nie?
Hmm. No tak.
No trudno. Ważne, że jest, nie?
Mhm.
Wymaksujesz i będziesz miał do Master Ligi. Także stawcie łapę w górę. Spoko. I teraz jeszcze przetestujemy e, Pikachu w walkach. Zro-, zrobimy sobie walkę z trenerem. Także co? Chcesz zostać, czy chcesz, chcesz już iść?
Mogę iść.
Tak?
Mhm.
Dobra. No to ja powalczę. Losieks może zrobić na razie.
Pa.
Także jeżeli chodzi o shiniaki, to no chciałem bardzo Riolu. Happiny mi się wykluły raz, dwa, trzy, szto-, trzy sztuki. Jakieś tam Pikachu, to wiadomo, no Happiny nie najgorzej, tutaj jakaś taka w miarę spoko i V K piętnaście ataku, <laughs> no ale wiadomo, tutaj Happiny i Blissey to na gymy. I co chciałem wam pokazać? Battle tutaj spróbować z Candelą zawalczyć, nie z Candelą, przepraszam, z Blanche. Z Blanche zawalczymy sobie na Great Lidze. Wybierzemy sobie Pikacza.
Cyk. I no mam nadzieję, że Pikachu tutaj wygra z całą trójką. Zobaczymy. No jest troszeczkę, ma mało H P, więc czy to się uda, <laughs> nie wiadomo, ale przetestujemy tutaj. Fajnie wygląda, bardzo. No myślę, że może się to nie udać. Zobaczymy. Także tutaj powinien Flying Press na hita ściągnąć. Sneasel. Teraz nam tutaj wejdzie Sealeo. Sealeo, Sealeo generalnie jest bardzo, bardzo e, bulky, więc ma dużo, dużo H P. Nie wiem, czy tutaj Excellenta nawet nie zrobiłem. No może nam tutaj nie starczyć. Chociaż jak wystarczy nam życia na tego Castforma z tyłu, bo oczywiście ja tutaj walczyłem, testowałem, e, powinno nam starczyć. Jeżeli dojdziemy do Flying Pressa i weźmiemy na hita tego Castforma, aj, zapomniałem. Cyk, excellent. Oj, nie poszedł na hita. Ale myślę, że może się uda. Tak. Także jak ktoś nie wierzył w Pikacza, <laughs> że się nie uda, to się udało. Bez tarcz pokonał Blanche na Great Lidze. <laughs> Spoko, fajnie. Także mówię, będę chciał go przetestować później na Great Lidze w Go Battle League. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Troszeczkę generalnie spadłem, dwa tysiące dziewięćset trzydzieści. No, poziom jest wysoki, także <laughs> tutaj raz robię pięć zero, a raz jeden cztery przegrywam, więc no, to jest naprawdę już wysoki, wysoki poziom. Dobra, mieliśmy jeszcze spower-upować Heatrana, którego tutaj na Buddy jeszcze troszeczkę mi zostało do besta, ale to już dobra, to już nie będziemy tutaj, nie będę wam pokazywał, <laughs> wymaksuję go sobie tutaj dziewięćdziesiąt osiem procent, już jest drugi atak oczywiście kupiony, będę chciał go przetestować od Nie Wnikam, od Adriana oczywiście, także to tyle. Żeby nie było, że mówiłem, że będziemy ma-, maksować więcej Pokemonów, a <laughs> pokazałem tylko jednego. Także jeszcze Heatran, Shiny, Lucky. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym. Cześć!